Było trochę.
Chodźmy.
Pieprzyć ten budynek.
O.
Zgadzam się.
Dobra. Co teraz? Ło, tutaj to jak skoczę, to wpadnę. Zobacz, czekaj, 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 czekaj. Nie ma żadnej drabiny, nic. O, jest.
Musi być, w windzie zawsze jest. Ale tędy chyba wszedłeś.
Jest. Nie. Niemożliwe. Zeskoczyliśmy przecież.
Aha. O! Jeden nabój. Ja!
No. Hojnie.
Co z tym jednym można zrobić?
Bardzo hojnie.
Ty zdajesz sobie z tego sprawę?
No, można sobie w głowę strzelić. Co najwyżej w sytuacji kryzysowej.
Tu ci pokażę.
Możesz zdjąć maskę.
Dziękuję.
Dobra. Nic tu nie ma.
Pokaż. Ło!
Nie, tam się nie dało po prostu już przeskoczyć.
Prosto w wodę. No nie.
Szpital jest tuż obok.
Udało się.
Zobacz, jaki ogrodek, nie?
Jest.
Taki piwny, nie?
No.
Czy nie wiem, jak to określić.
Widzisz tę windę?
Gdzie?
Ja nie widzę żadnej windy.
Spadajmy stąd.
Nie wiem.
Nie mówmy reszcie, co się stało. Nie chcę, żeby Yara się martwiła.
Dobry z ciebie brat. Mogę cię o coś spytać?
Dobrze.
Żałujesz, że zgoliłeś głowę?
Nie powinno się niczego żałować.
Lew.
Szkoda, że po prostu nie uciekłem. Yara nie byłaby wszystko wplątana. Zostałaby w domu i opiekowała się mamą.
Wasza mama potrzebuje tej opieki?
To nasza mama. Musimy to robić.
Dobra. To jest zagracone.
Ile brudnych naczyń.
O. Co to jest? Jakiś komiks? Książka? A. Dawid i Goliat. Przeciwko Goliatowi obszerny rys historyczny partyzantki. <laughs>
Anna Orlo.
Ale będziemy mieli nowe ulepszenia. Czekaj.
Twórz ostrza. Widzisz, które pozwolą ci natychmiastowo zabić z ukrycia większość przeciwników. Możesz ich także używać, by wyrwać się z uścisku, gdy pochwyci cię klikacz.
O, to jest dobre.
Dobre, dobre, tylko chcę najpierw tutaj zobaczyć. Twórz amunicję do pistoletu myśliwskiego. Dobra, najpierw to zrobimy. Szybkość w trybie nasłuchiwania. Poruszaj się szybciej w trybie nasłuchiwania. To nie, ale tutaj to zrobimy. Dobra. I teraz będziemy mogli robić ostrza, tak? I ammo. Ale to już chyba mieliśmy. Naboje, a, tu mamy naboje zapalające. O, subcio.
Nóż się przyda.
Dobra.
Ellie zawsze przecież, kurczę, te klikacze, no.
No i teraz jak będę miał klikacza, to tak, ostrze.
Pyk, pyk, nóż i leży. Będziesz mógł zaskoczyć, nie?
Dobra, dalej nie idziesz.
Co? Ale czemu?
Bo chcą cię zabić. Mnie co najwyżej jakiś rewanżyk w tryk-traka.
Co to znaczy?
Wejdę od frontu, wezmę co trzeba i wrócę. Nie ruszaj się, dobra?
Co?
No to w drogę.
Ta woda raczej jest zimna.
O, widzisz, tam po lewo jest reflektor i kolo.
Widzę. Widzę, widzę.
To teraz pytanie jest takie, jak ja mam się tam przy...
Ty normalnie przejdziesz.
To intruz?
Jestem wilkiem! Nie strzelać! To ja! Abby!
Abby? O kurwa, to Abby!
Jest sama?
Otworzyć bramę!
Hej wam.
Jezu, dopłynęłaś tu wpław?
Ach, łódź chuj strzelił. Szukam sprzętu medycznego. To dla Isaaca.
Ale to wszystko idzie do Isaaca. Co jest grane?
Nie mogę powiedzieć. Misja z dala od bazy.
No, pakujemy wszystko i wysyłamy. Przejdź się, zobacz, czy ktoś czegoś nie ma.
A Nora tu jest? Wczoraj mówiła, że będzie się tu kręcić.
Pojechała z ostatnim transportem, ale jeszcze wróci.
Okej, dzięki.
Skąd biorą nowych rekrutów?
Może robią pranie mózgu każdemu intruzowi w mieście.
Dobra, to szukajmy. Tylko jak my się stąd wydostaniemy, tak wiesz.
Tą samą drogą, co przypłynąłeś.
No ale wiesz.
Wiesz.
Oni będą podejrzliwi.
No to przejdziesz budynkami. Albo weźmiesz ich łódź.
Dalej to ogarniacie?
Tak, piętro po piętrze.
Coś jeszcze zostało?
No jasne.
Hej.
Abby. Ciebie też tu ściągnęli?
No, niezły połów. Szukam sprzętu medycznego. Mogłabyś mi pokazać?
Abby, gadałem z Isaaciem. Masz wrócić do bazy.
Daj mi z nim pogadać.
Pogadasz osobiście. Wracasz z kolejnym transportem. Przykro mi.
Co ty wyprawiasz?
Wczoraj zdezerterowała. Daj ręce.
Ale jajca.
Hej! Hej! Wypuśćcie mnie, kurwa!
Zwichniesz sobie ramię.
Nora.
Rany. Nie sądziłam, że narazisz się Isaacowi. Owen był w akwarium? Gadałam z Manny.
Tak, potrzebuję sprzętu medycznego.
Dlaczego coś mu się stało?
Zespół ciasnoty. Rozwalona ręka.
Chyba nie próbujesz go leczyć.
Mel. Mamy mało czasu.
Jezu. Zdążyliśmy już odesłać większość zaopatrzenia.
Co?
Nie skończyliśmy jeszcze dolnych pięter.
Znajdę to tam?
Pewnie tak, ale... Na dole jest groźnie.
Dam radę.
Jeśli cię złapią, nie miałam z tym nic wspólnego.
Oczywiście.
Dobra, chodź.
Zespół ciasnoty. W dupę.
No.
Chłopak ma szczęście, że chodzi z lekarką. U Mel wszystko gra?
Tak.
Była zupełnie rozwalona po tej rozmowie z Isaaciem.
Rozmawiała z Isaaciem?
Kiedy się dowiedział, że opuściłaś bazę, przesłuchał nas. Ostro ją potraktował.
Ktoś się wygadał?
Nie.
Nora!
Dokąd idziecie?
To Abby. Łódź jest gotowa.
Wciąż mam pudła na drugim piętrze. Weźmiecie je najpierw?
Łódź jest pełna.
Nie chcę tu siedzieć cały dzień.
Dobra.
Dzięki. Poszli.
Mhm.
Nic ci nie jest?
Jak zawsze.
Ciężka atmosfera, nie?
Mel się o ciebie zamartwia.
No, dobra ściema nie jest zła, nie?
Wie, że tu jestem?
Wkrótce się dowie. Jaki Owen ma...
Czekaj.
Czysto. Okej, tak czy siak... Jaki Owen ma plan, kiedy Mel pomoże mu już z ręką?
Mówił coś o Santa Barbara.
Wie, że to jakieś brednie, nie? Jezu, tak mi żal Mel.
Tak. Mnie też.
Dobra, na tych piętrach jest OJOM, centrum urazowe i kilka sal operacyjnych.
Brzmi świetnie.
Nie bez powodu jeszcze tam nie weszliśmy. To było epicentrum infekcji w mieście. To tu sprowadzali zarażonych, zanim zrozumieli, co się dzieje.
Trzeba będzie walczyć.
Wszystko będzie zarośnięte.
Super.
W najgorszym razie szukaj karetek.
No, szpital.
Są pozamykane, może ci się poszczęści.
Dobry pomysł.
Wskazówki już mamy. Co mamy zrobić, jeżeli...
Tak, gdzie mamy szukać i...
Ja podejrzewam, że głównie w karetkach będą wszystkie te przedmioty, których szukamy.
Niekoniecznie. Bo na salach operacyjnych masz więcej, nie?
Obyś wytrwała jak najdłużej.
Obym umarła bezboleśnie.
Do zobaczenia w bazie. Oby szybko.
Tak.
No to rozpoczynamy poszukiwania. Jak na razie to pustki, nie?
Dobra.
Cisza.
Chirurgia, centrum urazowe, OJOM. Do roboty.
Windy.
Czyli musimy tu zejść, nie?
Zejść w dół, tak.
Czekaj.
Nie wygląda tak źle.
Idziemy tu gdzieś?
Schodami w dół.
O.
To jest...
Oczywiście, zablokowane. Byłoby zbyt łatwo.
Ojom.
No to urazówka albo chirurgia.
Czyli schodzimy niżej.
Tak. Ojom zamknięty, nie? A schodów nie ma?
A, nie ma schodów, czyli
Nie. Czyli skok w dół.
O.
Ostry dyżur.
Co my tu mamy? Uwaga, drzwi muszą pozostać cały czas zamknięte.
Gdzieś tu będzie centrum.
To są drzwi, tak?
Tak. Strefa skażenia.
O kurde. Widzisz ten namiot?
Widzę.
Znaczy w sumie wejście do namiotu.
Ile grzybów.
O. Ty, a czekaj, z tego nie wyskakuje nic?
Ha. Nie. Nie, tu nie ma.
O, nie mogę.
No dobra, to... O, mordy.
Ale grubo. Czekaj. Przygotuję sobie coś.
Czemu nic nie ma?
No bo to wiesz. A tutaj?
Tutaj chyba będzie. Pokaż.
Albo i nie.
Nie. Nie było tego grzybka. O, co to, co to, co to?
No już.
Boże, muszę coś znaleźć.
Pusto.
Pusto, kurczę.
No wiesz, do 3 razy sztuka pewnie.
Musiało tu coś zostać.
O.
Zajdziemy prędzej czy później.
Tu mamy Maxa.
Postój karetek. No mówiłem, że w karetce znajdziemy.
Nie ma prądu.
To co, musimy znaleźć generator jakiś.
Tak. Kurczę, to wszystko czas zabiera. Centrum urazowe. Spróbuj tu.
Spróbuję. O, o!
O.
Co do chuja? O, zostały mi sale operacyjne.
Widzisz? Purchlaczek, co?
A, tak. Purchlek albo chlapacz. Te dwa grubasy.
Czekaj, tu wyjdę, tak?
Tak.
Chirurgia. Świetnie.
Nie.
O, o.
Słyszę cię.
Tu jest. Po drugiej stronie.
Tu jest i tu jest.
I tu. Za drzwiami.
Też potrzebujesz prądu.
Kurde, jak podłączę prąd.
Jak oni wszyscy wyjdą, to dopiero poczujesz. Czyhać, kurde, ze ściany wylazł.
Nie mogłam się tego spodziewać.
A tu?
Też jest.
Albo i nie.
Jest, zobacz nogi tutaj, widzisz?
No nic go nie bierze. Dobra. Co my tu mamy za karteczkę? Stevenie, już dłużej nie mogę. Wiem, że mam tylko robić badania i wpisywać wyniki, ale nie zniosę dłużej takiego bólu. Zaprowadziłam kilku żołnierzy do urazówki. Miałam nie wchodzić do środka. Widziałem, co się dzieje z pacjentami. Wszyscy dorośli czy dzieci, którzy tu trafiają z ugryzieniem
Oni się zbliżają.
lub zadrapaniem, stracą zmysły, a my ich tylko oszukujemy. Poprosiłam, żeby mnie puszczono do domu, ale usłyszałam, że mam dalej pracować. Chrzanili coś o bezpieczeństwie narodowym. Powiedzieli, że mogę się zdrzemnąć w jakimś pomieszczeniu. Steven, musisz mnie stąd wyciągnąć. Niewiele brakuje mi do załamania nerwowego.
Kurwa. Wygląda na to, że wciąż tam są.
Dobra, tu mamy kabelki. I teraz tak, musimy patrzeć, gdzie te kabelki prowadzą. O, tu wejdziemy, tylko czekaj. Jeszcze oskubiemy szuflady.
Przydałby mi się Lew. Albo Manny. Tak, Manny. Świetnie mi się spisał.
Dobra, pytanie. Tutaj chyba nawet nie ma sensu.
Nie, nie otworzysz.
Dobra, tutaj musimy za kabelkami iść. Czekaj, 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 czekaj. I jest.
Jest generator.
Ale wyobrażasz sobie, co tu będzie się działo? Ja podłączę prąd, a one...
Tak, wyobrażam sobie.
O. Czekaj, a co jeszcze mogę tu zrobić? Z miotaczem nic. Dwururka.
Tylko czy masz ammo do niej?
Większe obrażenia. Ale to chyba nie ma znaczenia w tym momencie, bo <clears throat> i tak, i tak. Czy jedną, czy drugą, to... No i gitara. Jednego mam naboja. Dobra. Gdzie ten generator, bo się zakręciłem.
Po lewej.
Tutaj.
Tutaj, tak.
Dobra.
Dobra. O, zobacz, ile masz do zebrania jeszcze tutaj.
Widzę.
I lecimy dalej.
Czekaj, czekaj, spokojnie. To mogę.
Apteczkę sobie zrób.
Ale naboje zapalające.
A.
Na przykład albo bomby rurowe.
No to nie wiem, nie wtrącam się, twoja decyzja.
Apteczki i tak nie zrobię.
Bo nie masz matki.
Mhm. Dobra. To nie zrobię, okej. Teraz tak. Fu, z duszą na ramieniu wychodzę stąd.